Cześć, odcinek 29 z 100. Jakie błędy powodują, że sąd nie ogłasza upadłości? Z serii Jak pozbyć się długów, zakończyć życie w stresie i wreszcie zacząć życie w spokoju. Wiesz, że sąd wcale nie musi ogłosić upadłości? I najgorsze jest to, że często winne są drobne błędy, których można było uniknąć. Pokażę to na przykładzie jednej z osób, która błędnie złożyła wniosek i której sprawę później prowadziliśmy. Zaczęliśmy, jak zawsze, od analizy poprzedniego wniosku i wyszły trzy rzeczy, które najczęściej blokują decyzję sądu. Pierwsza, niepełny opis sytuacji. Ludzie boją się mówić o prawdziwych przyczynach zadłużenia albo opisują je tak ogólnie, że sąd nie widzi całego obrazu. Druga, brakujące dokumenty. Nawet jeden brak potrafi zatrzymać całą sprawę. Trzecia, chaos. Kwoty nie zgadzają się z umowami, linie czasowe się rozjeżdżają, a argumenty nie tworzą spójnej historii. Dlatego po analizie układamy plan. Porządkujemy wszystko od zera. Fakty, daty, dokumenty, przyczyny zadłużenia. Wniosek musi prowadzić sąd za rękę, krok po kroku, tak żeby nic nie budziło wątpliwości. Potem prowadzenie już sprawy. Jesteśmy cały czas z Tobą. Wyjaśniamy, co dopisać, co doprecyzować, jak odpowiedzieć na pytanie sądu. Pilnujemy terminów i kompletów dokumentów, żeby nic nie zostało pominięte. Efekt? Wniosek przechodzi. Upadłość zostaje ogłoszona, bo kiedy jest jasny, logiczny i kompletny, sąd ma prostą drogę do decyzji o upadłość. Bez stresu, bez zgadywania i bez ryzyka odrzucenia. Możesz do nas napisać, jeśli chcesz sprawdzić, czy Twój wniosek jest wolny od takich błędów.